Co jest takiego istotnego, na co ty zwracasz uwagę, kiedy dobierasz okulary i mówisz, o, w tych wyglądasz dobrze, a w tych nie?
Ja traktuję okulary przede wszystkim jako całość, czyli najważniejsze, że ma to być osoba, która ma daną wadę wzroku, czyli okulary dobieramy również pod daną wadę wzroku, że wiemy, że w przypadku soczewek minusowych one są grubsze na brzegu, więc w tym momencie ta oprawka, jak będzie nieco szersza na brzegu, będzie lepiej, bo wtedy schowa swoją wadę. Wady plusowe powiększają oczy, więc w tym momencie trzeba dobrać taką oprawkę, żeby ona była w miarę najmniejsza, bo jeśli mamy dużą wadę plusową, na przykład 9, 10 i tak dalej, to to powiększenie oka występuje. W momencie, jak bierzemy małą oprawkę, do tego dopasowujemy specjalnie pocienione szkła, które są również wykonywane na zlecenie w fabryce. Wtedy to powiększenie oczu jest mniejsze, lepiej się wygląda i przede wszystkim są o wiele lżejsze i bardziej estetyczne. Czyli jest to kompleks jakby wada plus człowiek i do czego to ma służyć.
To w ogóle bym nie pomyślał o tym, ale rzeczywiście, no przecież szkło powiększa, w związku z tym to oko może być rzeczywiście większe.
Inaczej wyglądać zupełnie.